Co ci powiedziała? Biestrzycki przerwał ciszę. Juliusz potrząsnął głową, odganiając obrazy sprzed chwili i wciągnął powietrze, jakby mogło rozwiać ostatnie wspomnienia jej dotyku. Narcisa jest w pokoju gościnnym. Jakiś skurwiel omal jej nie zabił. Powiedziała, że zdradzi wszystko. Zawahał się, czując ukłucie niechęci, ale tylko tobie. Wiesz, gdzie iść? Czwarte piętro. Tam są pokoje dla gości. Ruszyli schodami w górę. Z każdym stopniem chaos emocji ustępował miejsca porządkowi trybu działania. Wyciągnął drassę, aktywował arkan. Krótki błysk niebieskiego światła zatańczył po ścianach, po czym zgasł. Na zewnątrz Xavier odebrał sygnał. Otworzył umysł, przyjmując przekaz. Nie słowa, nie obrazy, tylko nagłą świadomość. Kiedy wszystko ułożyło się w spójną całość, dał znak i ruszył. Jan dostrzegł nieobecny wyraz twarzy Juliusza. Zwolnił, mierząc go spojrzeniem. Kontaktowałem się z Xavierem, wyjaśnił. Który to pokój? Sprawdzajmy po kolei. Większość drzwi była zamknięta. Przy każdej próbie serce Juliusza biło szybciej. Dopiero jedne z ostatnich ustąpiły z cichym skrzypnięciem. Mały przedpokój był pusty, ale w powietrzu drżała znajoma, ledwie tląca się magia. To była ona. Z każdym krokiem, gdy podążał za tym ledwo wyczuwalnym impulsem, w jego gardle narastał ucisk. Oddychał nierówno. Nie z wysiłku, z niepokoju. Zatrzymał się w progu. Biała pościel otulała ją jak całun, a czysta koszula nocna tylko podkreślała każdy siniak, każde rozcięcie. Jej aura, przygaszona, rozrzucona w chaotycznych odłamkach, była jedynym dowodem, że jeszcze żyła. Nie pamiętał, by przeszedł te dwa kroki dzielące go od łóżka. Nagle klęczał obok, zaciskając pięści, jakby mógł w ten sposób utrzymać w ryzach narastającą rozpacz. Kątem oka dostrzegł ruch. Jan zbliżył się i zamarł. Chryste! Wyszeptał. Ona żyje? Juliusz nie odpowiedział. Zamknął oczy, zbierając energię. Skupił się, by odczuć jej cierpienie. Musiał się otworzyć, choć wiedział, że wtedy Jan poczuje wszystko. Strach, rozpacz i to, czego od lat nie potrafił powiedzieć na głos. Nie miał wyboru. Dotknął jej dłoni i natychmiast świat zawirował. Chłód pościeli ustąpił gorączce bólu. Wciągnął go jak wir. Siniaki, rozcięcia, echo tortur wyryte w nerwach i mięśniach, pulsowanie krwi w skroniach. Wizję śmierci, cierpienia, straty. Syknął z bólu. Brudne, połamane paznokcie wbiły się w jego skórę. Opór przyszedł nagle, dziki, surowy. Instynkt, który każe bronić się przed każdym dotykiem.
Kurczowo odpychała go i zaciskała powieki jak w walce z senną marą. Chciał coś powiedzieć, ale wtedy usłyszałaby głos Charlesa, a nie jego. Narciso, chcemy ci pomóc, odezwał się Jan. Opór zelżał. Może go rozpoznała. A może po prostu zabrakło jej sił. Nie wiedział, ale serce zacisnęło się boleśnie na samą myśl, że przestała walczyć, bo nie miała już z czego czerpać energii. To wystarczyło, by zaczął działać. Sięgnął po drassę i nożyk. Rozpruł dekolt koszuli jednym ruchem. Guziki potoczyły się po pościeli i podłodze jak kamyki z urwiska. Odsłonięta skóra była mapą bólu. Fiolet, czerń, szkarłat. Każdy kolor opowiadał o kolejnym ciosie. Nie było tam miejsca wolnego od ran. Zacisnął mocniej palce na drassie i zamknął oczy. Znów ją dotknął. Zanurzał się w bólu, strachu, wyczerpaniu, pragnieniu ulgi, bezpieczeństwa, czyjegoś kojącego dotyku. Chciał jej to dać. Wszystko. Miał świadomość, że każdy impuls jego uczuć będzie dostępny dla Jana przez to, jak silna magia przepływa między nimi. Ale nie cofnął się. Rysował arkan na jej skórze, a każde pociągnięcie drassy pulsowało emocjami. Miłością tak silną, że bolała, pragnieniem palącym dłonie, wściekłością na jej oprawców. Magia, potężna, nasycona wszystkim, czego bał się wypowiedzieć, wypełniła znak i wdarła się w jej ciało. To nie był zwykły rytuał uzdrawiający. To była obietnica. Krzyk, że nie pozwoli jej już skrzywdzić, że ją kocha i że należy do niego, a on do niej. Żar, jasność, mrowienie pod palcami. Czuł, jak jej ból ustępuje, mięśnie się rozluźniają, a rozbite odłamki aury powoli zespalają w całość. Narcisą wstrząsnął dreszcz. Jej oddech przyspieszył. Plecy wygięły się w łuk. Otworzyła oczy i spojrzała prosto na niego. Nie na twarz Charlesa. Na niego. Julek! Wyszeptała, obejmując go za szyję. Jan patrzył, jak wtula się w Juliusza, jakby znalazła w nim jedyną bezpieczną przystań na świecie. Nie musiała widzieć jego prawdziwej twarzy. Rozpoznała jego magię. Czuł się, jakby ktoś wsunął mu w pierś cienkie ostrze. Wbijało się coraz głębiej z każdym ich wspólnym oddechem. Próbował wyczuć różnicę między ich magiami, ale zlewały się w jeden świetlisty strumień energii, do którego nie miał dostępu. Uświadomił sobie, że nie zna jej tak jak on i że cokolwiek łączy tę dwójkę jest starsze, silniejsze i zbyt intymne, by mógł to przerwać. Był jedynie intruzem w ich świecie.
Ciszę zakłóciło pukanie do drzwi. Skrzypnięcie zawiasów, głos w przedpokoju. Janek, wiesz, gdzie jest? Julie zamarła. Spojrzała na nich. Charles? Serce Juliusza ścisnęło się, jakby ktoś zacisnął na nim pięść. Pociemniało mu w oczach od strachu i złości, którymi zalała go Julie. Czerwień jej sukni mignęła mu przed oczami, gdy wyszła na korytarz. Dogonił ją, łapiąc za rękę, nim nacisnęła alarm. Puścił, gdy ból rozdarł jego szczękę. Potem dźwięk alarmu przeciął powietrze. Ty łajdaku! Co mu zrobiłeś? Ruszyła w jego stronę, ale padła ogłuszona zaklęciem Xaviera. Szybko! Poczuł szarpnięcie, gdy przyjaciel pociągnął go za sobą do pokoju. Dach sąsiedniego budynku! Już! Wskazał na okno. Jego ton nie dopuszczał sprzeciwu. Usuń jej pamięć! Krótkie skinienie. Potem Xavier zniknął w progu. Narastające wycie alarmu mieszało się z dudnieniem kroków na schodach. Nie było czasu na planowanie. Wir naglącej energii wypchnął go do działania. Pół kroku i Biestrzycki leżał na podłodze po celnym ciosie w skroń. Potem zaklęcie. Błysk, stłumiony trzask. Ciało Jana zwiotczało. Musiał wyglądać jak ktoś, kto walczył. I przegrał. Narcisa przywarła do framugi okna, mierząc wzrokiem trasę ucieczki. Trzy parapety w prawo, potem skok na ciemny dach sąsiedniego budynku. Niby prosto, ale w jej stanie ryzyko było większe. Chłód nocnego powietrza przeszył płuca, gdy wyszła. Pierwszy krok. Stopy uderzyły o twardy parapet, kolana ugięły się, ale utrzymała równowagę. Za nią cięższe lądowanie Juliusza i niemal bezszelestny skok Xaviera. W tym samym momencie w oknie pojawili się czarodzieje bractwa. Kroki za plecami dudniły coraz głośniej. Nie było czasu na arkan sprawności. Zacisnęła zęby, gotowa zeskoczyć na pierwszy balkon, ale Xavier chwycił ją w ramiona. Trzymaj się! Rzucił. A zanim zdążyła zaprotestować, sprawnie wylądował na balkonie niżej. Mam arkany. Jakoś musiałem tu wejść, dodał szybko, nawet na nią nie patrząc. Julek dołączył sekundę później. Drassa w jego dłoni rozbłysła od czaru ochronnego. Schodźcie, przytrzymam ich! Grad zaklęć rozpraszał się o błękitną tarczę, którą utrzymywał z widocznym wysiłkiem. Narcisa wciąż czuła ciepło jego magii w swoim ciele i wiedziała, jak wiele oddał, by ją uleczyć. To, co teraz robił, było jak gaszenie pożaru ostatnimi kroplami wody.
Musimy mu pomóc! Krzyknęła na drugim balkonie, oddychając ciężko. Nie, zejdźmy, osłonimy go z dołu. Szybciej zejdziesz sam. Nie zostawię cię, poradzę sobie. Uniosła brodę z uporem ledwie kryjącym drżenie głosu. Uzdrowił mnie. Nadal jesteś. Idź! Zawahał się na ułamek sekundy, potem przeskoczył niżej. Narcisa ruszyła za nim, wolniej, mniej pewnie. Żałowała, że nie ma Drassy, choćby po to, by posłać jedną tarczę w stronę Juliusza. Tyle ryzykował. Dla niej. Na Atona! Jeśli coś mu się stanie... Wizje z tortur powróciły. Ostre i realne. Jego ciało bezwładne, krew na dłoniach, na twarzy, gasnące oczy. Potrząsnęła głową. To były kłamstwa, wywołane bólem i strachem. Teraz liczyło się tylko, by stąd uciec. Zsunęła się na kolejny balkon i spojrzała w dół. Xavier stał już na ulicy, posyłając w górę kolejne zaklęcia. Każde z nich rozświetlało ściany krótkim, zimnym błyskiem. Siły uciekały szybciej, niż chciała to przyznać. Arkan Juliusza postawił ją na nogi, ale nie odbudował rezerw. Każdy mięsień palił zmęczeniem, a w gardle czuła suchość i metaliczny posmak wysiłku. Skoczyła na daszek nad wejściem. Bose stopy zetknęły się z mokrą blachą, poślizgnęła się. Świat zawirował. Spadła. Ból rozlał się po plecach, ale wysokość była zbyt mała, aby poważnie ucierpiała. Xavier dopadł do niej natychmiast, chwytając pod ramię. Zostaw mnie! Krzyknęła, zła, że tracił czas. Nic mi nie jest! Obrócił się w stronę dachu, ale zaklęcie przeszyło powietrze i trafiło Juliusza w pierś. Uderzenie odrzuciło go w tył. Puścił barierkę, a jego ciało runęło na balkon poniżej. Upadek zabrzmiał głuchym, metalicznym jękiem balustrady. Serce Narcisy przebiły tysiące lodowych igieł. Podobne obrazy towarzyszyły jej podczas tortur, ale tym razem to nie był tylko koszmar. Złapała Xaviera za ramię, gdy ten ruszył w stronę kamienicy. Idę po niego. Daj mi drassę, wyrzuciła z siebie. Głos miała krótki, urywany. Nie, nie masz siły. Nie będę stać bezczynnie. Jej palce zacisnęły się na narzędziu, nim zdążył odsunąć dłoń. Szarpnęła. Ciężar drassy w ręce był jak powrót do dawnej części siebie. Idź! Pchnęła go do przodu. Ruszył bez słowa, a ona została z pustką w głowie. Żadnego zaklęcia, żadnego planu. Jedynie dudniący w skroniach rytm serca. Obraz przed oczami zamglił się. Fale ciemności chciały ją pochłonąć. Wzięła oddech i pozwoliła, by ciało działało samo. Usta wyszeptały znajomą frazę. Palce kurczowo ściskały drassę, drżąc jak w gorączce. Magia popłynęła cienkim strumieniem, potem mocniej, napędzana gniewem i strachem.
Wściekłość płonęła w żyłach, rozgrzewając ją od środka. Czuła, jak energia rośnie, tylko po to, by zaraz się rozpłynąć. Zaklęcia traciły moc. Zamiast ciąć jak ostrze, rozmywały się i gasły na tarczach przeciwników. Zacisnęła zęby, sięgając po ostatnie rezerwy i... Tym razem blask był oślepiający. Na ułamek sekundy oszołomił ją tak, że prawie zapomniała oddychać. Rozejrzała się i zrozumiała. To nie była jej magia. W blasku kolejnych zaklęć zobaczyła ich. Sylwetki po drugiej stronie ulicy. Najpierw dostrzegła znajome stroje bojowe, a wraz z nimi rozpoznała rytm ruchów. Pewny, szybki, zsynchronizowany. Serce przyspieszyło, tym razem z nadzieją. Z portalu wyszedł komisarz. Wysoki i jak zwykle niewzruszony. Obok Amelia, której obecność uderzyła ją jak ciepło kominka w samym środku zimy. Ulga była tak gwałtowna, że przez chwilę nie czuła bólu ani zmęczenia. Potem wszystko stało się chaotyczną mozaiką. Błyski zaklęć, szarpnięcie za ramię, strzępy słów ginących w huku walki. Obraz rozmywał się w smugi światła i cienia. Ocknęła się przy Atari. Nie pamiętała drogi. Mogła trwać sekundę albo wieczność. Czuła pod palcami chłód kamiennej ściany i mrowienie na skórze, gdy Amelia rysowała na niej arkan uzdrawiający. Zamrugała, odzyskując ostrość widzenia. Obok leżał półprzytomny Juliusz, a nad nim klęczał wycieńczony Xavier. Obaj wyglądali tak, jakby siły opuszczały ich z każdym oddechem. Amelia wykonała ostatnie pociągnięcie na skórze Narcisy. Znak był gotowy. Jego światło odbijało się od jej białych włosów, gdy pochyliła się nad Juliuszem. Nie, nie ty, wyszeptał, unosząc dłoń, by ją powstrzymać. Narcisa dotknęła jego ramienia. O co chodzi? Juliusz potrząsnął głową, zaciskając wargi, jakby odmowa była jedynym, na co pozwalały mu resztki sił. Amelia zamrugała gwałtownie, jakby obawiała się, że napływające łzy spalą jej policzki. W tej krótkiej chwili nie dbała zbytnio o barierę ochronną. Umysł Lart wyłapał to i przeniknął przez nią bez wysiłku. Spojrzała na Narcisę z przestrachem. Zawiadomiłaś komisarza bez ich zgody, prawda?